Uuu. Samoczwartek. Trzeba nagrać samoczwartek.
I've been around the world in the pouring rain.
Uuu.
Feeling out of place, I'm feeling strange. Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
Uuu.
Check it, check it out, I'm about to do my thing. King of the floor, king of a swing. Play a little B I B, a dancing machine. Play a little jam, I come alive, alive, alive.
No to już chyba możemy zaczynać. Mniej więcej z jaką średnią zdajesz do klasy? Jakie masz najczęściej oceny? Ile czasu poświęcasz na naukę, a ile na YouTube? I jak to łączysz? Trochę długie. Pozdrawiam. Ja również ciebie, Krzyśku, pozdrawiam. Pierwszą rzeczą, pierwszą rzeczą, która jest dla mnie najważniejsza, jest oczywiście YouTube. Stawiam go wyżej niż szkołę. Tu jest szkoła, tu jest YouTube. Czyli tak jak dzisiaj na przykład, y, dzisiaj y, nagrywam. Dzień dobry, witam was w samoczwartku. Nagrywam samoczwartek, a jeszcze nie ogarnąłem się do szkoły na jutro. I najpierw samoczwartek wam zrobię i wrzucę, a później zacznę robić rzeczy na jutro. Także tak to łączę. Łączę to, że najpierw przychodzę, robię YouTube'a, a później robię, robię ten, robię szkołę. Przeznaczam gdzieś tak sześćdziesiąt procent moich możliwości, znaczy sześćdziesiąt energii na YouTube'a i tak czterdzieści na szkołę, może trzydzieści, siedemdziesiąt na YouTube'a. No mniej więcej, mniej więcej tak to wygląda. Jaki jest największy minus nagrywania na YouTube? Moim zdaniem największym minusem nagrywania na YouTube jest brak czasu. Nie mam dużo wolnego czasu. Dużo czasu poświęcam właśnie na YouTube'a, tak jak mówiłem. Yy, no ale cieszę się, cieszę się, że tyle poświęcam na YouTube'a i będę poświęcał jeszcze więcej. Niech kanał się rozrasta. Także to jest minus, że mam mało czasu trochę na wszystko i z tym wszystkim trzeba się wyrobić, ale jakoś daję radę. Zostawcie łapkę w górę za moje poświęcenie. Co byś zrobił, gdyby jedna z twoich fanek wbiła do twojego domu z widłami? Ja nią nie jestem. Holo, holo, samotyha! Dawaj, dawaj hajs. Ale o co ci chodzi, co? Kim ty jesteś w ogóle? No, ten, bo ja widzem twoim jestem. No. Nie miałem wideł w domu. Nie, nie, nie mam pojęcia, co bym zrobił. I nie, nie przychodźcie do mojego domu z widłami. Nie, nie zapraszam. Lubisz maliny? Lubię, lubię maliny, lubię soczek malinowy. Wiecie, sok... Sok malinowy jest bardzo dobry na gardełko, jak was boli gardełko, albo zalać ciepłą wodą i tak wypić. Lubię i maliny też lubię. W ogóle czemu maliny? Czemu zapytałaś akurat o maliny? Kto zapytał? Kto zapytał akurat o maliny? Ja cię znajdę. Paulina!
Czemu akurat o maliny zapytałaś? Jak, jak to oglądasz? Pewnie to oglądasz, bo wiesz twoje pytanie w samym czwartku, nie? No to, no to napisz w komentarzu, czemu zapytałaś akurat o maliny, a nie na przykład o truskawki. Jak spędziłeś Halloween? <laughs> Halloween. Spędziłem je bardzo fajnie, teraz, teraz proszę bardzo, proszę, mo możecie, możecie zobaczyć, zapraszam do oglądania.
Cukierek albo psikus.
O, siema Samotyha. Dzień dobry.
Ja chcę autograf.
To ja zaraz przyjdę, poczekacie chwilę?
No.
Dobrze. Słucham?
Cukierek albo psikus.
Dobrze, chwilę dajcie mi.
Dobrze.
Cebula. O, kurczę, po raz drugi, nie? Taka ładna. Mm. Już trzecia dzisiaj. Proszę bardzo. Życzę smacznego. Proszę bardzo.
Pozdrawiamy live'a.
O, live'a.
No
Proszę bardzo. Cebulka tutaj.
Ba- bardzo fajnie.
Proszę bardzo.
Pozdrawiam live'a.
Proszę bardzo. Komu to? Proszę bardzo.
Dziękujemy. Do widzenia.
No jak? A jak wy spędziliście Halloween? Ja dawałem cebulę dla ludzi, ale dałem tylko kilku osobom, bo później przyszli do mnie i w ogóle i chcieli więcej. Znaczy, przyszli na początku i ja dawałem cebulę, macie cebulę, nie? Macie cebulę, a później zamknąłem drzwi na klucz i mówię, eee, wywalone, już mi się nie chce otwierać. Także piszcie, jak wy spędzaliście Halloween, te fantastyczne święto. Nie wiem, ja go jakoś tak bardzo nie lubię, ale nic do niego nie mam, nie? Czego nie lubisz jeść? Nie lubię pomidorów. Nie. Ble. Nie, nie lubię pomidorów, Boże, jak kiedyś sobie pomyślę. Pomidor. O. A, nie. Nie, nie lubię pomidorów. Nie. Choć lubię na przykład ketchup i zupę pomidorową i y, sos pomidorowy i w ogóle, ale pomidorów samych na kanapkę albo samego nie. Broń Boże. Nie. To było na tyle. Dzięki wam za obejrzenie tego samo czwartku. To tyle pytanek. Mam nadzieję, że dobrze spędzicie ten dzisiejszy czwartek. Dzisiejszy czwartek mam nadzieję, że dobrze spędzicie, bo... Bo jutro jest piątek. Piątek, weekendu, początek. Woo! Także jutro jest piątek i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić w ten weekend. Jeżeli macie plan na weekend, to piszcie, jakie macie plan na weekend. Ja planów na weekend nie mam. Pewnie znowu dla was ponagrywam, odpocznę sobie trochę. Także dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Zostawcie łapkę w górę. Cześć!
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
It's just a cigarette like you always used to do.
I was different then. I don't.